Jakie ty w ogóle miałaś relacje ze swoim tatą? Jakie masz relacje? Czy one się teraz zmieniły trochę?
No, siłą rzeczy się troszkę zmieniły, bo nie mieszkamy razem i nie gadamy pewnie aż tak często. Ale tak naprawdę to właśnie on cały czas jest tym moim drugim sumieniem i no, ewidentnie jedną z najważniejszych osób w ogóle w moim życiu i takim chyba najczystszym człowiekiem, jakiego znam.
Czy można powiedzieć, że jesteś takim typowym przykładem ukochanej córki tatusia?
Córeczka tatusia w 100%, zawsze tak było.
No dobrze, to powiedz mi w takim razie, jakie masz w ogóle wspomnienia z dzieciństwa?
Ojejku, wspomnień mam bardzo dużo. Tata przede wszystkim jest osobą bardzo, bardzo spokojną i nauczył mnie tego spokoju w życiu i tego, nauczył mnie rytuałów. Nauczył mnie tego, że warto czasami żyć trochę wolniej. No dlatego wydaje mi się, że idealnie trafiłam, biorąc pod uwagę, jak różni rodzice są, to dzięki temu się tak wyważyłam gdzieś pomiędzy, ale mam wrażenie, że mimo wszystko trochę bliżej taty, jeśli chodzi o temperament.
A czy gdy dostałaś propozycję tej sesji, to od samego początku wiedziałaś, że będziesz chciała pokazać te więzi, które łączą cię z tatą, a nie z mamą? Bo to najczęściej tak się mówi, że największą przyjaciółką córki jest właśnie mama.
Myślę, że tutaj jest coś innego. No, z mamą już każdy mnie widział miliard razy, a tata jest szczególną osobą w moim życiu. No i chciałam przez to pokazać relację z nim, bo to była taka najgłębsza więź.
Okej, to gdy pojawia się na przykład w twoim życiu jakiś problem, to telefon do mamy czy do taty?
Na pewno zależy, jaki problem, ale mój tata nie jest człowiekiem od narzucania genialnych rozwiązań, on jest człowiekiem od słuchania.